Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się manną wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ziarna zbierzemy, odrzucimy chwasty, bo łan dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie Dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Zanim weszliśmy na Jasną Górę Zwycięstwa, żeby głębiej zrozumieć słowa wypisane przed naszymi oczyma, tutaj zawsze byliśmy wolni. Spróbujmy zobaczyć po raz kolejny cztery pomniki. Ojca Augustyna Kordeckiego i zapytać go: Ojcze, jaka to siła obroniła nie tylko Jasną Górę, ale i Polskę od zalewu. Drugi pomnik świętego Jana Pawła drugiego, który kroczył razem z nami z krzyżem. I zapytajmy, jaka to siła, że nie tylko każe przebaczyć zabójcy, ale pójść do więzienia i przygarnąć go do serca. Pomnik kardynała Stefana Wyszyńskiego, sługi Bożego. Ojcze, jaka to siła każe modlić się za nieprzyjaciół i modlić się, żeby nie przyszło do nas zniewolenie nienawiścią społeczną.
I jeszcze jeden pomnik na progu ogrodu Jasnej Góry. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Księże Jerzy, co się stało z narodem, który już dzisiaj nie umie w pełni modlić się o wolną Polskę? A ci, którzy przyczynili się do twojej śmierci, dzisiaj znowu dochodzą do głosu. Oni wolni, uwolnieni, a my nie skazani, ale obdarowani wolnością od zła, grzechu i nawet pomimo, że można było być zniewolonym poprzez zaborców i okupantów, to rozumiemy, że tutaj zawsze byliśmy wolni, bo wolne są ludzkie pojedyncze serca. Maryjo, Matko polskiej wolności i prawdziwej solidarności, oręduj za nami.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.